Zobaczcie Państwo, najłatwiejszą operacją tutaj, jeżeli macie Państwo podobnie jak tutaj na wykresie, czyli jest jakaś przestrzeń w 2020 roku między lewą a prawą stroną wzoru. Tutaj na moim przykładowym wykresie to jest jakieś 6 punktów procentowych. Te 6 punktów trzeba przemnożyć przez budżet. Powiedzmy, że ten budżet tutaj jest 100 milionów w tym przykładzie, tak? 6% przez 100 milionów to jest dodatkowe 6 milionów wolnego wskaźnika, my to nazywamy, tak? Kwotowo. I teraz trzeba zbadać, czy przedpłata w roku 20, tych rat tutaj z 22, 23 roku, czy przedpłata dokonana z nowego długu, no bo Państwo nie macie tych pieniędzy, przecież musicie dokładnie na te 6 milionów, przypuśćmy, że to jest 6 milionów, emitujecie nowe obligacje. Kiedy te obligacje będą spłacane? Po 30 roku tutaj, dlatego ja mówię o obligacjach, bo rzadko będzie tak, że kredyt da się ułożyć w tej konstrukcji. Czyli emitujecie nowe obligacje na 6 milionów, one idą, jakby te pieniądze wykorzystujecie na przedpłaty tych tutaj rat z 22, 23 roku, albo jak w drugim przykładzie przy scenariuszu na 25% spadku też jest problem z 21 trochę już. Robicie te przedpłaty z pieniędzy, które otrzymujecie z nowego długu. Ale ten dług musi być zrobiony obligacjami, bo jego spłata będzie następowała z wykorzystaniem dużej karencji zazwyczaj, to też w zależności od tego, jak wyglądają Państwa wskaźniki, jak wygląda Państwa zadłużenie. I znowu mówię, że to dotyczy 80% państwa, bo ci, co w ogóle nie mają długu, to patrzą na mnie i się pewnie nudzą teraz troszeczkę, tak? No ale ja mówię o takich przypadkach w większości, kiedy Państwo macie jakieś zadłużenie i jest łamany ten wskaźnik. Trzeba wykorzystać tą wolną przestrzeń w 2020 roku, a dzisiaj ją macie, czyli w 2020 roku całkiem dużą najczęściej, bo były super lata 17, 18, 19, na podstawie której był wyliczany wskaźnik z 2020 roku. Macie tą możliwość, robicie przedpłaty. Teraz ci z Państwa, którzy macie obligacje w tych latach 21, 23, robicie telefon do banku jutro i mówicie, drogi banku jeden, drugi, ja tak nieśmiało bym prosiła o przesunięcie mi tych obligacji na rok tam 2030 sobie Państwo wyliczycie. Na który rok, tak? I tak robicie. I jeżeli Państwo macie jeszcze trzecia sytuacja, nie macie tutaj żadnej przestrzeni, a macie tutaj kredyty, to nie mam rozwiązania, bo tutaj trzeba będzie zrobić zwyczajną restrukturyzację kredytową pod programem naprawczym najprawdopodobniej w przyszłym roku. Bo owszem, przedpłacić można, ale jak macie przestrzeń, to jeżeli macie przestrzeń tutaj w 2020 roku wolną we wskaźniku, to przedpłaćcie te kredyty i z wykorzystaniem obligacji przerzućcie je na później, te spłaty, ale jak nie macie wolnej przestrzeni w 2020 roku i macie kredyty, których nie da się przesunąć na 30 rok, nie da się, ze względu na prawo zamówień publicznych, no to wtedy nie mam rozwiązania. Wtedy niestety to są procedury naprawcze z ustawy o finansach publicznych, drodzy Państwo.